Cześć, witam na kanale infouprawa. Sadzenie czosnku słoniowego. Do sadzenia wybieram jak największe ząbki. Im większy ząbek, tym większa szansa na większą główkę. Tak jak również w przypadku zwykłego czosnku. Głębokość sadzenia czosnku to sześć siedem centymetrów pod powierzchnią czubka jesienią i trzy centymetry wiosną. Czyli jak czosnek ma pięć centymetrów wysokości, to sadzimy go na głębokości jedenaście dwanaście centymetrów. Ja tutaj sadzę na jedenastu centymetrach. Podzieliłem sobie czosnki i niektóre mają na przykład cztery centymetry wysokości i te ząbki sadzę na głębokości dziesięć centymetrów. Tutaj akurat jak będzie pół centymetra mniej czy więcej, to nic się nie stanie, więc nie przejmujcie się aż tak głębokością, bo u mnie czosnki miały cztery pięć centymetrów i mógłbym wszystkie posadzić na głębokości jedenaście centymetrów. Sadzimy płaskim do dołu. Gleba jest w miarę pulchna, ważne, żeby nie była ciężka. Rozstaw co dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów w rzędzie i co pięćdziesiąt centymetrów między rzędami. Ja tutaj wybrałem rozstaw co dwadzieścia pięć centymetrów w rzędzie. Stanowisko słoneczne jest najlepszym stanowiskiem dla czosnku. Jeśli będziecie chcieli posadzić czosnek słoniowy wiosną, to sadźcie tak, aby czubek był trzy centymetry pod ziemią, czyli mając ząbek o wysokości pięć centymetrów, sadzicie go na głębokość osiem centymetrów. Wiosną sadzenie, gdy już nie będzie śniegu, a ziemia nie będzie jak kamień, najpóźniej w połowie kwietnia. Jesienią sadzenie z reguły od połowy października do początku grudnia, o ile nie ma już mocnych mrozów. Trzeba pamiętać, żeby część zielona nie wyrosła za bardzo, ale również żeby czosnek zdążył się ukorzenić. Agrowłóknina nie jest niezbędna, ale ja jej używam, żeby nie rosły chwasty. Po posadzeniu zasypujemy dołki i podlewamy grządkę. No i tyle, prosto i na temat. Posadziłem już czosnek zwykły jesienny i teraz czosnek słoniowy. Wiosną posadzę też czosnek wiosenny. Myślę, że to będzie ciekawe porównanie zobaczyć zbiory trzech czosnków uprawianych blisko siebie. Dzięki za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam.